Serwis informacyjny piątego października, Kamila Alencynowicz, witam Państwa, zapraszam. Około siedemset złotych trzeba w tym roku zapłacić za tonę węgla na składzie opału. Wysokie ceny powodują, że wielu mieszkańców decyduje się na kupno tańszego węgla z biedaszybów.
Po ubiegłorocznej podwyżce ceny węgla nie zmieniają się znacząco i wynoszą około siedemset złotych za tonę. Dla wielu mieszkańców, szczególnie właścicieli domków jednorodzinnych, jest to jednak duży wydatek.
Potrzebuję rocznie, na sezon potrzebuję trzy tony, także to jest wydatek bardzo duży.
Ja mam domek, to jest tak, zależy jaka zima, nie? Około czterech tysięcy. No bo do tego drzewo trzeba jeszcze, nie? No to jest tak, no cztery, trzy i pół, tak, zależy jaka zima.
siedemset trzydzieści złotych. Tak samo jak i w ta-, tamtym roku, także chyba nie podrożał.
Zdaniem Tadeusza Żabskiego, właściciela składu opału, ceny nie powinny wzrosnąć w trakcie okresu grzewczego. Wpływa na to kryzys i import taniego węgla z Rosji.
Ceny są na, na poziomie końca zeszłego roku. W tym roku jest mniejszy popyt i prawdopodobnie to, co prasa pisze i jakie są zapasy węgla na kopalniach, to będzie prawdopodobnie tendencja do obniżenia ceny, ale dopiero w przyszłym roku.
W Wałbrzychu są jednak osoby, których nie stać, by za tonę węgla zapłacić siedemset złotych i wybierają tańsze rozwiązanie, czyli węgiel z biedaszybów. Jednak pracownicy składów opału stanowczo go odradzają.
To był węgiel kiedyś tu na Dolnym Wałbrzychu węgiel koksujący. W związku z tym on, on obsmala piece, no i poza tym nie daje ciepła. Poza tym potworny swąd jest z tego, z tego, z tego węgla. Szkoda środowiska.
Wałbrzyszanie, którzy mieli do czynienia z węglem z biedaszybów, także odradzają jego kupno.
Mi kolega mówił, żeby wspierać górnictwo jeszcze z początku, jak zaczęli kopać. No to kupi-, kupiłem dwa, jak to się mówi, dwa razy. Raz to mi przywieźli miał, a drugi raz przy, przywieźli mi szlakę zmieszaną z węglem. I podziękowałem.
Jak ja kupię na opałowym, to mam jakąś gwarancję. A jeżeli ja kupię od jakiegoś byle takiego, co on tam na worki sprzedaje, to absolutnie mnie to, absolutnie mnie to nie interesuje.
No co? Po co mi? Później mam wyrzucić, jak tam będzie kupę gliny? No tak się zdarza.
Właściciele składów opału przypominają, że najlepiej węgiel kupować jest na wiosnę, wówczas ceny w porównaniu do jesieni są niższe o około dziesięć procent.
Proponuję, żeby ludzie się zaopatrywali na wiosnę, bo na wiosnę kopalnie robią dużą promocję i wtedy węgiel jest nawet do pięćdziesięciu złotych w porównaniu do dzisiejszych cen tańszy. To jest marzec, kwiecień.
Stan wałbrzyskich dróg powoli się poprawia. Na ulicy coraz częściej spotkać można pracowników służb drogowych, którzy pracują nad tym, by dziura w drodze przestała być niechlubnym symbolem Wałbrzycha. Wieloletnie zaniedbania niestety czasem znacznie utrudniają pracę.
Jedną z największych obecnie inwestycji drogowych w mieście jest remont ulicy Świdnickiej. Skrzyżowanie z ulicą Noworudzką w końcu doczekało się remontu, a zainstalowanie tam sygnalizacji świetlnej w znacznym stopniu poprawić ma bezpieczeństwo kierowców i pieszych. Na skrzyżowaniu jest teraz zdejmowana stara nawierzchnia. Zakończenie prac przewidziano na listopad tego roku. W przyszłym roku natomiast planowany jest remont ulicy Strzegomskiej wraz z wymianą oświetlenia. Koszt przebudowy skrzyżowania to około pięć milionów złotych z budżetu Urzędu Marszałkowskiego. Prace na skrzyżowaniu są prowadzone tak, by w jak najmniejszym stopniu powodować zakłócenia w ruchu drogowym.
Przepraszamy za utrudnienia, bo y, chociażby właśnie na tym skrzyżowaniu ograniczona możliwość y, ruchu jest y, zdejmowana stara nawierzchnia, y, będzie y, w listopadzie oddane do użytku już te skrzyżowanie.
Prace trwają również na całej długości ulicy Świdnickiej. Po problemach związanych z poprzednim wykonawcą pierwszego odcinka tej drogi, prace ponownie ruszyły i jak zapowiada inwestor Dolnośląska Służba Dróg i Kolei, nowy wykonawca dokończy remont zgodnie z planem.
Prace idą zgodnie z harmonogramem, nie, nie ma tutaj żadnych niespodzianek, pogoda dopisuje i warunki są do tego, żeby je kontynuować, w związku z tym nie spodziewamy się żadnych utrudnień i żadnych y, przesunięć terminu.
Prace rozpoczęły się również na drugim odcinku tej drogi, aż do skrzyżowania z ulicą Niepodległości.
To są roboty w obrębie korpusu drogi, w obrębie odnawiania nawierzchni. Y, niezależnie od tego y, miasto Wałbrzych, na zlecenie miasta Wałbrzycha są prowadzone prace w, oświetleniowe, czyli tutaj będzie kompleksowa wymiana całego tego majątku drogowego, można powiedzieć.
Kierowcy poruszający się ulicą Świdnicką muszą liczyć się z utrudnieniami, jednak wykonawca zapewnia, że nie zamknie całej drogi, a jedynie pojawić się mogą zwężenia pasów ruchu. Remonty trwają również w centrum miasta, choć tu pojawiły się pewne problemy. Prace na ulicy Pługa stanęły, gdy okazało się, że pod jezdnią grunt jest zbyt wilgotny, aby można było kontynuować remont według projektu. Miasto czekają dodatkowe koszty, nawet kilkaset tysięcy złotych.
Obecna przerwa wynika z Z robót, które musimy wykonać dodatkowo, a wcześniej przeprojektować. Okazało się, że po zdjęciu warstwy grunt, który zalega pod podbudową, nie jest to grunt nośny, a zalegają torfy i to torfy o różnej miąższości i w różnej sytuacji. To są tak zwane oczka, które powodują to, że musimy zdecydowanie zmienić konstrukcję samej drogi i inżynierowie pracują nad rozwiązaniami.
Torf to jednak nie jedyny problem, jaki drogowcy odkryli pod nawierzchnią ulicy.
Tam okazało się jeszcze również, że podłączone rynny są nie w sposób prawidłowy. No są, są to sytuacje, których nie można przewidzieć w momencie ogłaszania przetargu, one dopiero wynikają wtedy, kiedy się wykopie drogę, to wtedy to wychodzi.
Miasto będzie musiało wyłożyć dodatkowe środki na stworzenie nowego projektu. Wykonawca jednak nie wystąpił o przedłużenie terminu zakończenia prac. Droga zatem ma być oddana do użytku do końca tego roku. Problemy pojawiły się również na wiadukcie przy ulicy Kosteckiego na granicy Wałbrzycha i Boguszowa-Gorc. Kierowcy długo czekali na ten remont, ponieważ wiadukt był w bardzo złym stanie i zagrażał bezpieczeństwu.
Miesiąc temu przejeżdżałem, to jeszcze przejechałem. No to tak, trzy tygodnie jak ten most już zamknęli, przejazd. A teraz ja słyszę, że nie ma wykonawcy, bo coś tamtego i no nie wiem, co się dzieje.
Mieszkańcy nie mają możliwości przejechać przez ten most, muszą nadrabiać po cztery kilometry, prawda, objazdami. Z tego co wiem, to e, nie zro-, nie została zrobiona ekspertyza przed robotami, więc no, dlatego tak to właśnie trwa.
Niestety obiekt okazał się być tak mocno zniszczony, że firma wykonująca pracę musiała zejść z placu budowy.
Były pewne rozbieżności odnośnie wykonania tych robót mostowych. Przede wszystkim chodzi o stan płyty, która, która została odkryta. Firma chyba sobie z tym nie radziła, ponieważ od początku, kiedy weszła, tak na dobrą sprawę mieliśmy z nią problemy. Problemy natury takiej, że pracowało za mało ludzi, natury takiej, że źle były wyznaczone przejście, a właściwie ta kładka dla tych pieszych. I tak na dobrą sprawę chyba to zadanie przerosło tę firmę.
Starostwo powiatowe szykuje się do nowego przetargu na wykonawcę przebudowy. Najważniejszą sprawą jest obecnie zabezpieczenie wiaduktu na okres zimowy.
Zdaję sobie sprawę, że to jest normalnie okres zbyt późny, bo będzie się zbliżała zima, ale chcielibyśmy zrobić wszystko, żeby ci mieszkańcy, którzy korzystają akurat z tego mostu, czuli się bardziej bezpieczni.
Jeżeli nie pojawią się kolejne trudności, wiadukt ma zostać skończony na początku przyszłego roku.
Teatr Lalki i Aktora w Wałbrzychu otrzymał Dolnośląską Nagrodę Kulturalną Silesia w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. Teatr Lalki i Aktora został uhonorowany za szczególny wkład w rozwój dolnośląskiej kultury w dwa tysiące dwunastym roku. Nagroda przyznawana jest przez Sejmik Województwa Dolnośląskiego od dwa tysiące ósmego roku jako wyraz szczególnego uznania dla osób i instytucji, których działania i inicjatywy w nadzwyczajny sposób wzbogacają regionalną spuściznę kulturalną, która doceniana jest zarówno w kraju, jak i za granicą. Wśród laureatów z ubiegłych lat znajdują się Tadeusz Różewicz, Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu, Teatr imienia Heleny Modrzejewskiej w Legnicy, Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju. Tegorocznymi laureatami oprócz Wałbrzyskiego Teatru są Muzeum Karkonoskie w Jeleniej Górze i Mieczysław Piotrowski Ducin. Wysokość nagrody to pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tyle samo otrzymało Muzeum Karkonoskie. Trzecia nagroda wynosi dwadzieścia tysięcy złotych. Laureatów wybrano spośród sześciu kandydatów. Kapituła przyznająca nagrodę zwróciła w przypadku teatru szczególną uwagę na spektakl Wół i Osioł jako przykład udanej współpracy polsko-niemieckiej na wielu poziomach, współpracy między placówkami kulturalnymi i organizacjami pozarządowymi czy walorów edukacyjnych zachęcających do nauki języka niemieckiego.
Teraz posłuchajmy, co według dziennikarzy wałbrzyskich redakcji było najważniejszym wydarzeniem mijającego tygodnia.
Przykro mi o tym mówić, ale zaczęły się dziać niedobre rzeczy związane z przyszłą zmianą administracyjną, która dotyczy Wałbrzycha i powiatu wałbrzyskiego. Wałbrzych odzyskuje prawa grodzkie. Zmiany będą duże, starostwo powiatowe ziemskie zostanie mocno okrojone i właśnie w związku z tym pracownik Urzędu Miejskiego wysłał dość kategoryczne pismo do szefa Wydziału Geodezji i Kartografii w starostwie, w którym oświadcza w takich dość niewybrednych słowach, że, że pracownicy tego wydziału nie mają co szukać w nowym Wydziale Geodezji i Kartografii, który będzie podlegał starostwu grodzkiemu, że nawet jeżeli ktoś będzie przyjęty, bo takie będą nakazy, to potem to stanowisko zostanie zlikwidowane. W każdym razie stworzyło to bardzo nieprzyjemną atmosferę. Starostwo, pracownicy starostwa i tak są, i tak są zestresowani, bo, bo nie wiedzą tak na dobrą sprawę, jaki los ich czeka, ale myślę, że, że tego typu zachowanie, takie pisma wcale tej sytuacji nie poprawiają i według władz Wałbrzycha pracownik ten został upomniany, ale i mam nadzieję, że takie sytuacje już się nie powtórzą, ale już sa-, samo to, że coś takiego się wydarzyło, świadczy o jakiejś kiepskiej współpracy między, między władzami miasta i władzami powiatu.
Mijający tydzień przyniósł nam odpowiedź na to, kto będzie woził Wałbrzyszan komunikacją miejską do końca dwa tysiące dwunastego roku.
Okazało się, że do przetargu, który ogłosił Zarząd Dróg i Komunikacji w Wałbrzychu, przystąpiła tak naprawdę tylko jedna firma, Miejski Zakład Usług Komunalnych, który i dzisiaj wozi nas do pracy, do szkoły po mieście. Jego oferta, przekraczająca nieco ponad sześć milionów złotych, była jedyna, najkorzystniejsza i została wybrana. Nic dziwnego, że do tak krótkiego przetargu, obejmującego zaledwie kilka tygodni, zgłosił się tylko M Z U K, który tak naprawdę nie miał wyboru, bo chcąc zarabiać, musiał do niego przystąpić. Kto będzie woził Wałbrzyszan od roku dwa tysiące trzynastego? Tego jeszcze nie wiadomo, ponieważ cały czas spływają i przyjmowane są oferty do wielkiego, ogromnego przetargu, który wyłoni firmę będącą operatorem komunikacji miejskiej w Wałbrzychu na najbliższe dziesięć lat. Wiadomo na razie tylko tyle, że ta firma będzie mogła korzystać z nowoczesnych autobusów z marki Solaris, które już przyjechały do naszego miasta. W tej chwili przechodzą odbiór techniczny, są oznakowywane, przystosowywane do, do tego, by móc służyć w komunikacji miejskiej w Wałbrzychu. Zobaczymy je już w tym tygodniu na naszych ulicach, jeśli wszystko pójdzie dobrze. Mam nadzieję, że ta nowa firma, która w roku dwa tysiące trzynastym przyjdzie do Wałbrzycha, przywiezie z sobą równie nowoczesne i ekologiczne autobusy, tak byśmy mogli nie tylko wygodnie, ale i komfortowo pod względem ekologicznym poruszać się po naszym mieście.
W tym tygodniu zespół szkół z oddziałami integracyjnymi na Podzamczu oficjalnie podsumował projekt Ścieżki Zdrowia. Projekt ten dofinansowany był w połowie przez Fundusz Toyoty. Wśród innych kilku projektów realizowanych w innych placówkach oświatowych. Ścieżka Zdrowia powstała na terenach przylegających do szkoły, na tyłach szkoły na Podzamczu i korzystają z niej już od wakacji, korzystają uczniowie, ale także mieszkańcy Podzamcza. Uczniów w tym zespole szkół, w podstawówce i w gimnazjum jest aż tysiąc osób. Na Podzamczu żyje wiele tysięcy osób, a wszyscy chętni, którzy chcą sobie poćwiczyć, chcą sobie wyprostować kręgosłup, poprawić równowagę, wszyscy mogą korzystać z tej ścieżki zdrowia przy szkole dwadzieścia sześć na Podzamczu.
szesnaście koncertów w siedemnaście dni, ponad siedem tysięcy przebytych kilometrów i udział w dwóch dużych festiwalach folklorystycznych. Tak wyglądało tournée zespołu pieśni i tańca po Chinach.
Najważniejszym wydarzeniem tournée był koncert w ambasadzie polskiej podczas spotkania chińskich przedstawicieli Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i polskiego ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego. Uczestniczyli w nim przedstawiciele świata kultury, polityki i biznesu.
Wyjazd to około siedem tysięcy kilometrów podróży po Chinach. To szesnaście ogromnych koncertów, to niezapomniane wrażenia, to również moc informacji o Polsce, o polskiej kulturze, o polskiej mentalności, o polskim społeczeństwie, która została przekazana osobom nas oglądającym, partnerowi chińskiemu.
Zespół zagrał między innymi na koncercie charytatywnym, na którym zbierano fundusze na pomoc chorym chińskim dzieciom. Tak aktywnie zachęcał do odwiedzania polskiego stoiska, że zebrano tam największą sumę pieniędzy. Zespół miał też okazję promować Wałbrzych podczas Tygodnia Polskiego w Hangzhou.
Były koncerty dla ogromnej publiczności. Koncert w hali sportowej, gdzie obserwowało nas siedemset, siedem tysięcy zgromadzonych osób. Były koncerty na terenie miasta, na otwartych przestrzeniach, gdzie obserwowały nas publiczności rzędu tysiąca i więcej osób. Ale były również spotkania zamknięte, spotkania ze światem polityki, gospodarki, kultury, które równie były ważne jak te wcześniej wymienione.
Ciekawym przeżyciem dla zespołu było zetknięcie z chińską koleją. Z Pekinu do Szanghaju podróżowali superszybkim pociągiem, który pędził z prędkością trzystu kilometrów na godzinę, więc tysiąc trzystukilometrowy dystans pokonali w zaledwie pięć godzin. Podczas podróży zespół zwiedził wiele chińskich zabytków, między innymi Świątynię Nieba, Wielki Mur, Zakazane Miasto i groty z tysiącami posążków Buddy.
Największą atrakcją dla młodzieży był kontakt z kuchnią chińską. Potrawy, co do których zawartości nie do końca młodzież wiedziała, było dla nich na pewno ogromnym zaskoczeniem. Oglądali się na kolegów, koleżanki, czy konsumują, czy podchodzą do swobody konsumpcji i myślę, że to, to było naj, największą humorystyczną częścią pobytu.
Młodzi ludzie zobaczyli Chiny jako wielki plac budowy, ponieważ ich sposobem na recesję jest inwestowanie we własną infrastrukturę, miasta, drogi i linie kolejowe.
Powoli tam kultura umiera. Burzą stare zabytki po to, żeby powstawały nowe budowle, nowe wieżowce trzydziesto, minimum trzydziestopiętrowe. Ale to, co zobaczyliśmy, na pewno zostanie w pamięci do końca życia. Wielkie budowle, wielkie zabytki. Byliśmy tam egzotyczni dosyć, każdy robił z nami zdjęcia. Jak też sposób komunikacji był dosyć ograniczony, ponieważ jedna osoba średnio na tysiąc rozmawia po angielsku. Przez to wszystko ograniczało się do migów. Gdzie co jest, czy zapytać, którędy do sklepu.
Zespół bardzo się spodobał chińskiej publiczności, zbierał owacje na stojąco i prośby o bisy, na które niestety nie było czasu. Otrzymał także zaproszenia na kolejne występy w Azji. Zakończyły się zdjęcia do najnowszego teledysku Edyty Nawrockiej, które w całości zostały zarejestrowane na Ibizie. Ta hiszpańska wyspa uznawana jest za kolebkę muzyki house, a właśnie w tym stylu utrzymany jest utwór My Island, do którego już niedługo zobaczymy klip.
Piosenka powstanie w dwóch wersjach językowych, polskim i angielskim. Utrzymany w wakacyjnym i niezwykle imprezowym klimacie teledysk dostarczy odbiorcom dużej dawki szalonej zabawy, czyli tego, z czego słynie Ibiza. Zabierze także widzów na podróż dookoła Białej Wyspy i obnaży jej bajeczne, zupełnie dzikie zakątki.
Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na weekendowy przegląd tygodnia. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.